Polski Rząd Narodowy. Koniec rządów większości sejmowej. Marian Waszkielewicz. Rozdział jedenasty. W jaki sposób powinny być przeprowadzone referenda? Referendum jest procedurą głosowania przez osoby do tego uprawnione, w ramach której wyrażają oni swoją wolę co do sposobu rozstrzygnięcia konkretnej sprawy. Referendum może być ogólnokrajowe lub lokalne. Inicjatorem referendum mogą być władze kraju, władze lokalne, ale co najważniejsze, w nowej konstytucji referendum będzie musiało być ogłoszone w wyniku zebrania przez obywateli uprawnionych do głosowania ustalonej liczby podpisów popierających ogłoszenie referendum. Piszę, jak powinno być, a nie jak jest. Rozpatrujemy tu sposób przeprowadzenia referendum ogólnokrajowego. Powinny być umożliwione wyborcom jednocześnie trzy metody głosowania. W lokalu wyborczym, korespondencyjnie za pomocą poczty, elektronicznie przy wykorzystaniu specjalnie na ten cel opracowanych programów. Przyszłość pokaże, na jaką metodę głosowania zdecydują się Polacy. Co najmniej trzy tygodnie przed datą referendum każdy zarejestrowany wyborca powinien otrzymać z Kancelarii Rady Ministrów zestaw dokumentów umożliwiających zapoznanie się z treścią pytania referendalnego i umożliwiający oddanie głosu w referendum oraz informator dotyczący przeprowadzanego referendum. Co w takim zestawie powinno się znajdować? jeden. Koperta umożliwiająca przesłanie lub doręczenie do urzędu gminy wypełnionej karty identyfikacyjnej wyborcy zaopatrzonej w kod matrycowy umożliwiający szybkie wprowadzenie wyborcy do systemu komputerowego. Dodatkowa koperta zapewniająca głosującemu tajność głosowania, zawierająca wewnątrz anonimową kartę głosowania. Zalecenia największych partii politycznych co do sposobu głosowania. dwa. Informator dotyczący przeprowadzanego referendum, a w nim informacja, czego dotyczy referendum, jeżeli ustawy, to link umożliwiający pobranie właśnie tej ustawy. Pytanie referendalne. Skrótowo opisane zalecenia Rady Ministrów oraz Sejmu i Senatu. Argumenty wnioskodawców referendum w skrócie. Argumenty przeciwników referendum w skrócie. Szczegółowe omówienie tematu referendum przez jego inicjatorów z podaniem danych liczbowych dotyczących kosztów niezbędnych do sfinansowania tej inicjatywy, statystyki, prognozy.
Udokumentowane argumenty przeciwników głosujących na nie, z podaniem wpływu proponowanych rozwiązań na koszty życia obywateli, z podaniem podstawy obliczeń. Szczegółowe wyjaśnienie Rady Ministrów dotyczące skutków przeprowadzanego referendum. Tu należy spodziewać się najsolidniejszej opinii, bo Rada Ministrów jest koalicją największych partii politycznych, a w jej składzie żadna partia nie ma większości i żadna z nich nie może przepchnąć opinii korzystnej dla siebie, bo Rada Ministrów podejmuje decyzje kolegialnie. I trzy. Sposób oddania głosu przez wyborcę. Głosujący w lokalu wyborczym niesie swój głos do lokalu wyborczego, oddaje komisji wyborczej swoją kartę identyfikacyjną i wrzuca do urny kartę do głosowania. Robi to w niedzielę wyborczą w godzinach wyznaczonych do głosowania. Głosujący korespondencyjnie niosą lub wysyłają do gminy otrzymaną kopertę zawierającą kartę identyfikacyjną wyborcy i kopertę zawierającą kartę głosowania w środę, a najpóźniej czwartek, poprzedzające niedzielę wyborczą. Głosujący elektronicznie przysyłają swój głos w sposób określony w programie do głosowania w terminie określonym dla niedzieli wyborczej. Rozdział dwunasty. Decentralizacja władzy. Polska jest państwem scentralizowanym, zarządzanym przez prezesa partii politycznej, ewentualnie prezesów w przypadku koalicji rządowej. Państwo interesuje się wszystkimi dziedzinami życia Polaków. Samorządność niższych szczebli organizacyjnych nie istnieje, bo cóż to za samorządność, jeśli pilnuje jej wojewoda mianowany przez premiera rządu. Jeżeli nawet istnienie poszczególnych szczebli samorządu może być w każdej chwili anulowane. Obowiązująca konstytucja na dziesięć artykułów o samorządzie jedenaście razy odwołuje się do ustawy, czyli samorządy w Polsce działają na podstawie ustaw. Zatem ustawą można samorządność poszerzyć, ale najczęściej ograniczyć. Polsce potrzebne jest nowe podejście do sposobu zarządzania państwem. Konieczne jest zastosowanie zasady. Tyle państwa, ile jest konieczne i tyle samorządności, ile tylko jest to możliwe. Realizując tę zasadę, Rzeczypospolita Polska powinna być podzielona, zdaniem autora, na czterdzieści jeden autonomicznych województw, zgodnie z obecnym podziałem na okręgi wyborcze do Sejmu. Białostockie, bielsko-bialskie, bydgoskie, chełmskie, chrzanowskie, częstochowskie i tak dalej, aż do wrocławskiego i zielonogórskiego.
Alternatywnie można byłoby przywrócić podział administracyjny Polski na czterdzieści dziewięć województw dokonany w dniu pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Istnienie autonomicznych województw musi być umocowane w konstytucji. Konstytucja powinna ustalać, że województwa są autonomiczne, o ile ich autonomiczność nie została ograniczona przez Konstytucję Rzeczypospolitej. Wykonują te prawa, które nie zostały przekazane Rzeczypospolitej. Podział województw na ewentualne powiaty i gminy powinien być dokonany przez autonomiczne województwa. Autonomiczne województwa powinny nadać sobie własne konstytucje, statuty, zaakceptowane przez większość obywateli uprawnionych do głosowania. Taka konstytucja wojewódzka podlegałaby również akceptacji Zgromadzenia Narodowego. Władza państwowa, wojewódzka i gminna powinna spoczywać na mieszkańcach, gdzie każdy ponosi odpowiedzialność za siebie i przyczynia się wedle własnych sił do wykonywania zadań państwa i społeczeństwa. Nikt nie może sprawować władzy państwowej, wojewódzkiej i gminnej bezterminowo i w sposób niekontrolowany. Organy wykonawcze państwa i samorządów nie mogą być sprawowane jednoosobowo. Zawsze powinien to być zespół, a wiążące decyzje powinny być podejmowane kolegialnie. Osoba kierująca zespołem wykonawczym powinna być corocznie wymieniana na innego członka zespołu. Rozdział trzynasty. Subsydiarny sposób realizacji zadań warunkiem decentralizacji władzy. W stosunkach między Rzeczypospolitą a województwami powinna obowiązywać zasada subsydiarności. Wszystkie kompetencje nieprzyznane wyraźnie Rzeczypospolitej należą do województw. Wyższy szczebel zarządzania nie powinien ingerować w kompetencje niższego szczebla, wyręczać go. Podczas kampanii wyborczej do parlamentu członkowie rządu nie powinni jeździć po kraju i obiecywać mieszkańcom wybudowania drogi, postawienia szkoły, wyremontowania dworca kolejowego, uruchomienia ośrodka zdrowia i temu podobnych, bo to nie jest zadanie dla rządu Rzeczypospolitej. Członkowie rządu i parlamentu nie powinni wozić ze sobą kartonowych czeków wręczanych strażakom na zakup samochodów gaśniczych, pogotowiom ratowniczym na zakup karetek, wójtom na meliorację. To są zadania dla gmin i województw i mogą być tematem debat w kampaniach wyborczych do samorządu. Państwo powinno podejmować tylko te zadania, które wykraczają poza kompetencje województw lub które wymagają jednolitej regulacji.
Do zadań państwa powinny należeć między innymi sprawy zagraniczne, obrona, policja, wywiad, metrologia, kontrola celna i towarowa, przepisy ruchu drogowego i inne wymagające jednolitej regulacji. Praktycznie większość życiowych problemów powinna być rozwiązywana na poziomie autonomicznych gmin i województw. Dotyczyć to będzie między innymi spraw gospodarczych, socjalnych, światopoglądowych, edukacyjnych, medycznych, kulturalnych, ekologicznych i innych życiowych problemów, rozwiązywanych tam, gdzie takie problemy powstają. Państwo powinno udzielić pomocy województwu dopiero wtedy, kiedy województwo ze względów organizacyjnych, finansowych lub innych nie jest w stanie danego zadania wykonać samodzielnie. Tak samo powinno postąpić województwo w stosunku do gmin. Nowa konstytucja będzie zalecać wiele spraw do rozwiązania jednocześnie przez państwo i województwa, zatem zgodnie z zasadą subsydiarności będą to zadania głównie dla województw i gmin. Państwo ustali prawne warunki realizacji zadań i włączy się do ich wykonywania dopiero wówczas, kiedy to będzie niezbędne. Rozdział czternasty. Współdziałanie Rzeczypospolitej i województw. Rzeczypospolita i województwa zostaną zobowiązane do wzajemnego wspierania się i współpracy w wykonywaniu swoich zadań. Będą mieć obowiązek wzajemnego poszanowania i pomocy, świadczenia sobie pomocy administracyjnej i pomocy prawnej. Spory między województwami, jak również spory między województwami a Rzeczypospolitą będą w miarę możliwości rozwiązywane na drodze rokowań lub mediacji. Rada Ministrów będzie informować województwa obszernie i w odpowiednim czasie o zamiarach zmiany przepisów prawa. Będzie zasięgać opinii województw, jeżeli dotyczy to ich interesów. Rzeczypospolita będzie strzegła autonomii województw. Pozostawi województwom wystarczającą ilość własnych zadań i szanować będzie ich autonomię organizacyjną. Pozostawi województwom wystarczające źródła finansowania i pomoże zapewnić im środki finansowe niezbędne do wykonywania zadań.